Mam przyjemność zaprezentować Państwu śmigłowiec Bell 505 w najnowszej wersji NXi. Ten śmigłowiec to przede wszystkim bezpieczeństwo, niezawodność i ogromny komfort podróżowania. To, co go wyróżnia od konkurencji, jeśli w ogóle można mówić, że jakąś konkurencję posiada prawdziwą, to awionika Garmin G1000, która jest dostępna standardowo w tym śmigłowcu, która odciąża pilota, poprawia jakby jego świadomość sytuacyjną w trakcie lotu. Do tego śmigłowca dostępny jest również autopilot dwu- lub trzyosiowy.
Sterowanie silnikiem realizowane jest przez dwukanałowy FADEC, co bardzo ułatwia obsługę tego śmigłowca. Uruchamia się go jednym włącznikiem, wyłącza się go jednym przełącznikiem, nie ma żadnych zaworów paliwa do otwierania, po prostu uruchomienie jest banalnie proste, łatwiejsze niż samochodu. Jest bardzo mało przez to włączników, bo wszystko jest realizowane automatycznie. Zapas mocy jest tak ogromny, że nawet z pełnym zbiornikiem paliwa i 5 osób na pokładzie ten śmigłowiec wciąż jeszcze ma zapas mocy, żeby startować.
Cały krytyczny element tej konstrukcji, czyli cały układ przeniesienia napędu, jest właśnie z Bella 206, który został dostarczony, wyprodukowany w ilości aż 7000 egzemplarzy, co potwierdza tylko ogromną niezawodność tej maszyny.
Śmigłowiec ma bardzo przestronną kabinę. Jest tutaj 5 miejsc siedzących i tak jak widać, miejsca pasażerów są trochę wyżej, więc pasażerowie siedząc z tyłu widzą wszystko nad ramionami pilota, widzą świetnie do przodu, czego nie ma w innych śmigłowcach. Przednie fotele są przesuwane do przodu, do tyłu, więc to ułatwia wsiadanie, wysiadanie w śmigłowcu. Podłoga jest całkowicie płaska, więc gdy zdemontujemy tylne fotele, możemy tutaj postawić bardzo dużo bagażu. Silnik jest, tak jak mówiłem, łatwy do uruchomienia, ale on się bardzo szybko uruchamia i śmigłowiec zaraz po uruchomieniu można przestawić w tryb lot. Wtedy FADEC automatycznie wchodzi na obroty i dosłownie po chwili można lecieć, więc bardzo szybko się uruchamia. Po lądowaniu, no to jest niemalże 10 sekund od lądowania, kiedy zapala się komunikat, możemy wyłączać. Wtedy pilot przestawia silnik na off, silnik gaśnie. Wirnik tego śmigłowca ma bardzo dużą energię, szczególnie w autorotacji bardzo ważne, czyli bezpieczeństwo znowu. Ale oprócz tego to zaletą jest hangarowanie w bardzo małym hangarze. Bagażnik w tym śmigłowcu jest bardzo przestronny. Dodatkowo bagażnik pełni taką funkcjonalność, że można sobie stanąć, więc robiąc przegląd przedlotowy po prostu wykorzystujemy bagażnik jako stopień, żeby wejść na górę i sprawdzić. Bardzo łatwo jest wyjść na samą górę, zrobić przegląd przed lotem, obejrzeć przekładnię z góry, więc jest to dosyć przemyślane. Jest dużo łatwiej wejść niż na jakiś inny typ śmigłowca.
Nasi klienci doceniają sobie wygodę podróżowania, doceniają sobie właściwości, bezpieczeństwo przede wszystkim tej maszyny. I dzisiaj zakup takiej maszyny to również jest doskonała inwestycja, bo obserwujemy przede wszystkim, tak jak we wszystkich branżach, duży wzrost cen.
stosunkowo częsty, ograniczoną ilość również samej produkcji. Ceny na rynkach wtórnych również utrzymują się na bardzo wysokim poziomie, więc kwestia odsprzedaży ewentualnie takiej maszyny dzisiaj nie jest żadnym problemem. Jeśli połączymy bezpieczeństwo, niezawodność, komfort podróży, to jest to maszyna idealna. Ja kocham ten śmigłowiec Bell 505 NXi i myślę, że Państwo go również pokochacie. Dlatego zachęcam bardzo Państwa serdecznie do kontaktu z firmą JB Aviation. Magdalena Karska.